No proszę, kochani. No teraz, o, i jeszcze zwiał. Bawiłem się, bawiłem się, wypiął, wyskoczył. No już po 3 dyszki mógł mieć i był wysoko. I siedzi. A kochani. Siedzi. I to taki nawet, o, nie jest gorszy. Patrz. Takie okonie się teraz łapie. Już coraz lepiej. I na małe przynęty ultralightem. Ale przywali. O. O. Uciekaj do swoich. Kosimy dalej. Siedzi, kochani. O. I to taki kuźwa. O, jeszcze się wypiął. Zamiast sobie go podebrać, chciałem górą i mam. A to był ładny okoń. No i kolejny do golenia, kochani. Siedzą między roślinami, ale przy dnie. Rzadko który wyskoczy, żeby wyżej uderzyć. No ale dobra, namierzyłem miejscówkę. I siedzi nawet bez zacinania. Może się wypnie, bo nie jest zbyt wielki. Chociaż nie, całkiem przyzwoity okonek. Bez łału, ale niech mu będzie. A, ten to można nawet wymiaru.
I kolejny do golenia. A, jak walczy dzielnie. A, o proszę. I to takie już całkiem, całkiem. Ale ten to walnął. O, dobra. Uciekaj, kurczę, bo się wściekł normalnie, wścieklizny dostał. Ale łowimy dalej. Siedzi. A proszę. No, pokaż się. O, aleś ty ładny. O proszę, jaki gostek. No jak widzicie, kochani, o, jak się pokazał, no. Dobra. Tak go widzimy. Uciekaj, poszedł do domu. Przywalił ładnie, aż zatrzeszczało. Ale delikatnie był. Jeden, drugi. Raz puściłem, pozwoliłem opaść na dół i wziął. Siedzi, kochani. Dobra, mamy gościa. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. Gościu z malinowym nosem. No, jak piznął, ale już był wyżej. Jedne, no ale tak różnica 1,5 metra wysokości. Raz jeden, raz.
Tylko było delikatne puk i siedzi. No akurat nie za wielki. Łowiliśmy dziś ładniejsze, ale jest. Emocje były. Było tylko delikatne puk. Nie było jakiegoś szarpnięcia, tylko poszłem. No wędusia całkiem sprawnie. I siedzi, kochani, łapiać. O, spadł. Delikatne branko. Siedzi, kochani. Ach, już taki fajniejszy. Przy dnie. Teraz biorą, zmieniło im się, zeszły niżej, biorą z opadu, kochani. Także biorą, nawet powiem, zobaczcie, wymiar ma. Akurat na wymiar, kochani, dwudziestaczek. No były większe już dzisiaj, no ale dobra, jak się nie ma co się lubi, to się lubi. I siedzi kolejny. Ale pilnował, pilnował i upilnował. Ach. Następny do golenia. O, całkiem przyzwoity okonek, taki tłuścioszek, ty gościu z malinowym nosem. No dobra, nie skacz, bo cię nie odczepię. Garbaty czorcie. Aż powiem wam nawet ile on ma, tak z ciekawości. No też nie za wiele, 22, ale taki tłusty skubaniec. No dobra, uciekaj. Poszedł.